A Wrocław właśnie jest miastem kina? Czy są inne miasta, które zasługują na miano miasta kina?
No wie pani, teraz i na przykład te różne te multipleksy i multikina budują się w różnych małych, mniejszych miastach. Także na przykład takie miasto jak no, Multikino ma Gdynia, no nie takie wielkie miasta jak Wrocław, tylko miasta mniejszej i średniej wielkości też już multikina powstają, ale to dobrze, że powstają, bo to warunki techniczne są w tych kinach są bardzo dobre, tylko chodzi o repertuar, żeby stosunkowo te multikina, te multipleksy, one mało dopuszczają takich filmów bardzo wartościowych, a co gorzej, jak na przykład bym miała pretensje do tych, którzy piszą w gazetach o filmach, że jak na przykład był wyświetlany niedawno ten Młyn i Krzyż, że w gazecie <laughs> redaktorzy piszą gazety, że to jest film trudny. No kompletna bzdura. Zamiast ludzi nauczyć i przygotować do chodzenia na dobre filmy, to piszą film trudny.
Ale w multiplexach nie ma, znaczy nie zawsze znajdziemy te filmy, które na przykład znajdziemy na festiwalu.
Nie? No nie, ale ja właśnie mówię, że to właśnie multiplexy powinny więcej takich filmów przyciągnąć. No i nie pisać o tym, nie można o tym pisać, że to są filmy trudne, bo to jest kompletna nieprawda.
A jaki film się pani najbardziej podobał podczas tegorocznej edycji, jak dotąd?
O, wie pani, jak dotąd, no, o Jezu, wie pani, to musiałabym mieć spis, ale tak, o, no to może on przeczyta, bo wie pani, na dobrą sprawę to mi się podobały wszystkie filmy, oprócz tego filmu greckiego Ojczyzna.
Obiad 1 sierpnia, Amalgama,
To wszystkie inne mi się podobały, co dotąd widziałam.
Pewnego razu w Anatolii, Media Magica,
O, to niech on powie. O, to jest jeden z najlepszych. No dalej, czytaj tam.
Zamknij się człowieczku, Normalna miłość,
O, to też, no było cudowne.
Magic Trip.